Nie. Ja pierdolę. Cześć. Siema, witajcie. Jestem znowu na kolejnej edycji pięknego MCHC. Jak widać, spawn chyba został z tamtej edycji. Jak się nie mylę, to był taki sam na tamtej edycji. Tutaj przedstawiam wam itemki na dzień pierwszy. To 64 majaki, jakieś koksy, diamenty i perełki. Tylko chciałem się was zapytać takiej ważnej kwestii, czy takie napierdalanie w te klocki ma sens? Jak i tak większość kurwa jebanych pedałów zrezygnuje z tej gry po, nie wiem, tygodniu, góra dwóch. Jaki, powiedzcie mi, ma sens to, że ja na przykład teraz tu siedzę, wkopię się pod ziemię, nie wiem, zdobędę jakieś itemy, będę chciał grać z kumplami czy coś, jak i tak za jakieś te 2 tygodnie nikt już nie będzie wchodził nawet na ten serwer i będzie grało po 20 osób. Szczerze, wydaje mi się, że administracji nie obchodzi, ile taka edycja będzie trwać, ponieważ oni kasę i tak zgarną na tym. A jeżeli wyjdą na plus, to naprawdę podejrzewam, że będą mieli to gdzieś. Nie wiem, czy coś administracja w tym momencie będzie miała do mnie, że takie coś powiedziałem, ale taka jest prawda, że większość dzieciaków, która teraz wchodzi, to po prostu wchodzi dla beki, czy se pograć i chuj, nie? No w sumie to tylko gra, nie masz się o co spinać, także no... Nie wiem, czy jest po prostu sens siedzieć w tym Minecrafcie, znowu kopać. Co prawda niby jakieś tam ulepszenia są zrobione, że taki gracz nie musi siedzieć tyle na stołniarkach, ale wiadomo. Są osoby, którym nigdy się nie dogodzi. No. I to by było w sumie na tyle, co chciałem wam powiedzieć na tej pięknej edycji. Na początku tej pięknej edycji. Zobaczcie. Oj kurde, creeper za mną idzie. Zobaczcie, ile osób już na czacie wykupiło VIP-a. Podejrzewam, że w pierwszy dzień startu edycji zwróci im się po prostu ten serwer. Po prostu pozwoli to na utrzymanie go przy życiu, że tak powiem, a reszta tych VIP-ów i innych tak naprawdę niepotrzebnych pierdół to będzie czysty zysk. To nic. W tym pięknym jakże super odcinku super łapki w dół będą super. Fajnie. To byłoby na tyle. Ja powiem szczerze, że idę w chuj stąd, idę spać. Na razie, cześć, pompa.